Witam, witam na kanale Audio Czytam Bułki. Oto bułki. <laughs> Audio Czytam Bułki. <laughs> Audio Czytam Bułki. Oto przed Państwem piknik do tych bułek. <laughs> Rozdział trzynasty książki pod tytułem Rodzina Połanieckich. Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie, życzę miłego słuchania. Po tygodniu zawiózł Połaniecki żonę na Via Margutta do Świrskiego, z którym poprzednio widywali się niemal co dzień, z którym się zżyli, polubili i który miał rozpocząć teraz jej portret. Zastali tam państwo Osnowskich i zrobili z nimi znajomość, tym łatwiej, że panie te były niegdyś przed kilku laty razem na jakimś wieczorze, a Połaniecki był nawet w swoim czasie przedstawiony w Ostendzie pani Osnowskiej, potrzebował się więc teraz tylko przypomnieć. Nie pamiętał wprawdzie Połaniecki, czy w owej epoce, w której po zobaczeniu każdej młodej i przystojnej kobiety pytał siebie, czy by nie ta, zadawał sobie takie pytania i co do dzisiejszej pani Osnowskiej. Mogło to jednak być, miała bowiem wówczas opinię ładnej, chociaż nieco narwanej panny. Dziś była to kobieta lat dwudziestu sześciu lub ośmiu, bardzo wysoka, o świeżej lub smagłej cerze, wiśniowych ustach, rozwianej grzywce i nieco skośnych, fiołkowych oczach, które nadawały jej twarzy podobieństwo do twarzy chińskich, a zarazem wyraz pewnej złośliwości i sprytu. Miała dziwny zwyczaj trzymania się, polegający na zasuwaniu w tył ramion, a wysuwaniu naprzód figury, wskutek czego Pukacki mówił o niej, że nosi biust en offrande. W jednej niemal chwili powiedziała Maryni, iż ponieważ pozują w jednej pracowni, więc się powinny uważać za koleżanki. Połanieckiemu, że go sobie przypomina z balu w Ostendzie jako dobrego tancerza i rozmówcę i że z tego nie omieszka i teraz skorzystać. Obojgu, iż jej bardzo przyjemnie, że się upaja Rzymem, że czyta Kosmopolis, że jest zakochana w willi Doria, w widoku z Pincio, że ma nadzieję, iż razem zobaczą katakumby i że zna dzieła Rossiego w przekładzie Allarda. Potem, uścisnąwszy ręce Świrskiemu i uśmiechnąwszy się z kokieterią do Połanieckiego, wyszła oświadczając, że ustępuje miejsca godniejszej od siebie i zostawiając wrażenie zawieruchy, Chinki i kwiatu. Pan Osnowski, człowiek bardzo młody, z nic nieznaczącą, ale dobrą twarzą jasnego blondyna, wyszedł za nią, nie zdoławszy prawie przemówić słowa. Świrski odetchnął głęboko. Uff, to burza, rzekł. Mam z nią tysiąc trudności, by ją utrzymać dwie minuty w spokoju. A jaka interesująca twarz, rzekła Marynia. Czy wolno przyjrzeć się portretowi? Już mu niewiele brak, więc wolno, odrzekł Świrski. Marynia i Połaniecki zbliżyli się do papieru i mogli bez potrzeby sadzenia się na grzeczności wyrazić swój podziw Świrskiemu.
Ta głowa malowana akwarelą miała siłę i ciepło olejnego obrazu, a zarazem była w niej cała historia duchowa pani Osnowskiej. Świrski słuchał spokojnie pochwał i znać było, że sam jest rad z własnej roboty. Następnie zakrył go i odniósłszy w ciemny kąt pracowni, usadził Marynię na przygotowanym krześle i począł się w nią wpatrywać. Ją mieszał cokolwiek ów uparty wzrok i policzki jej poczęły się rumienić, ale Świrski uśmiechnął się z zadowoleniem, mrucząc: mm, tak, to inny typ, ziemia i niebo. Chwilami przymykał jedno oko, co Maryni jeszcze bardziej mieszało, chwilami zbliżał się do papieru, to znów odstępował, znów się w nią wpatrywał i znów mówił jakby sam do siebie: tam trzeba było wydobyć diabła, a tu kobiecość. Na to Połaniecki rzekł: skoro pan to tak od razu spostrzegł, to już jestem pewny arcydzieła. Świrski przestał nagle spoglądać na papier i na Marynię i zwróciwszy się ku Połanieckiemu, uśmiechnął się wesoło, ukazując swoje zdrowe zęby. Co, panie, kobiecość i swojska kobiecość to główny charakter pani twarzy. I chwyci go pan tak, jak w tamtym portrecie chwycił pan diabła. Stasiu, rzekła Marynia, to nie ja wymyśliłem, to pan Świrski. Jeśli pan sobie życzy, to powiedzmy diabełek, nie diabeł. I ładny diabełek, ale niebezpieczny. Ja malując obserwuję sobie rozmaite rzeczy. To ciekawy typ, pani Osnowska. Dlaczego? Czy pani zauważyła jej męża? Jakoś tak byłam nią zajęta, że nie miałam kiedy. Otóż widzi pani, ona go tak zasłania, że go prawie nie widać, a co gorzej, to i ona go nie widzi i tymczasem jest to najpoczciwszy w świecie chłopiec, ogromnie dobrze wychowany, niesłychanie delikatny, bardzo bogaty i wcale nie głupi, a w dodatku kocha ją do szaleństwa. Tu Świrski począł rysować i powtórzył jakby przez dystrakcję. Kocha ją szalenie. Niech pani trochę poprawi włosy koło ucha. Jeśli mąż pani także gawędziarz, to będzie w rozpaczy, bo Bukacki utrzymuje, że jak się wezmę do roboty, to mi się usta nie zamykają i nikomu nie dam przyjść do słowa. Ona, widzi pani, może być sobie dotychczas czysta jak łza, ale jest kokietka. To zimne serce, a ognista głowa. Niebezpieczny rodzaj, o, niebezpieczny. Całymi tuzinami zjada książki, naturalnie francuskie, uczy się z nich psychologii, dowiaduje się o temperamentach kobiecych, o, o kobiecej zagadkowości, szuka w sobie zagadek, których wcale w niej nie ma, odnajduje aspiracje, o których wczoraj nie wiedziała, deprawuje się umysłowo i te deprawacje uważa za rozum, a męża lekceważy. Ale pan straszny człowiek, zauważyła Marynia. Panie, no panie, rzekł Połaniecki, żona mi się jutro schowa ze strachu, jak nadejdzie chwila posiedzenia.
Niech się nie chowa, to inny typ. Osnowski wcale nie jest głupi, ale ludzie, a zwłaszcza za przeproszeniem kobiety, są tak niemądre, że jeśli czyjś rozum nie bije nikogo po głowie, jeśli mu trochę brak pewności siebie, jeśli nie drapie jak kot i nie rozcina jak nóż, to go nie cenią. Dali Bóg, widziałem to sto razy w życiu. Po chwili przymknął znów jedno oko, popatrzył na Marynię i mówił dalej. W ogóle? Jakie społeczeństwo ludzkie jest głupie. Ja nieraz zadawałem sobie pytanie, dlaczego uczciwość charakteru, serce i taka rzecz jak dobroć bywają mniej cenione niż tak zwany rozum. Dlaczego w życiu społecznym istnieją dwie przeważnie etykiety, rozumny lub głupia? Na przykład nie ma zwyczaju mówić cnotliwy i niecnotliwy. Tak dalece nie ma zwyczaju, że już same wyrazy wydałyby się śmieszne. Bo, rzekł Połaniecki, rozum to jest latarka, którą sobie musi świecić i cnota, i dobroć, i serce inaczej mogą sobie porozbijać nosy, a co gorzej, porozbijać nosy drugim. Marynia nie rzekła wprawdzie ani słowa, ale z twarzy jej można było wyraźnie wyczytać, jaki ten Staś mądry, to strach. Mądry Staś tymczasem dodał. Ja zresztą nie mówię o Osnowskim, bo go nie znam. Osnowski, odrzekł Świrski, kocha żonę jak swoją żonę, jak swoje dziecko i jak swoje szczęście, a ona ma głowę zawróconą Bóg wie czym i nie odpłaca mu wzajemnością. Mnie jako człowieka nieżonatego zajmują bardzo kobiety, to też nieraz po całych dniach mówimy, a zwłaszcza mówiliśmy o nich z Bukackim, póki i jego więcej interesowały niż dziś. Bukacki dzieli kobiety na duchowe plebejuszki, przez które rozumie liche i płaskie dusze, i na duchowe patrycjuszki, to jest natury wyszlachetnione, pełne wyższych aspiracji i wsparte na zasadach, nie na frazesach. Jest w tym pewna słuszność, ale ja wolę mój podział, bo jest prostszy. Na wdzięczne serca i niewdzięczne. Tu na chwilę oddalił się od szkicu, przymrużył oczy, po czym wziąwszy małe lusterko, nastawił je ku obrazowi i począł patrzeć na odbicie. Pani pyta, co ja rozumiem przez wdzięczne i niewdzięczne serce, rzekł, zwracając się do Maryni, jakkolwiek o to nie pytała. Otóż wdzięczne serce jest takie, które czuje, gdy jest kochane i wzrusza się miłością i zakochanie coraz bardziej kocha i coraz bardziej się oddaje i ceni jej czci. Niewdzięczne wyzyskuje tylko miłość i im jest pewniejsze, tym mniej sobie z niej robi, więcej ją lekceważy i depce. Kobietę o niewdzięcznym sercu dość jest pokochać, by ona przestała kochać. Rybak nie troszczy się o rybę w matni, więc i pani Osnowska nie troszczy się o pana Osnowskiego.
W gruncie rzeczy jest to najgrubsza forma egoizmu, jaka istnieje i dlatego niech Bóg strzeże pana Osnowskiego, a ją niech licho porwie z jej chińskimi oczyma koloru fiołków i fryzowaną grzywką. Malować taką? Dobrze, ale żenić się z taką? Nie ma głupich. Czy pani uwierzy, że ja się tak boję niewdzięcznego serca, żem się dlatego dotąd nie ożenił, choć mi dobrze wydzwoniła czterdziestka? Przecie to tak łatwo poznać, rzekła Marynia, a Świrski odrzekł. Licha tam, zwłaszcza gdy ktoś straci zmysły i rozum. I przygiąwszy swoją atletyczną figurę, patrzył czas jakiś na szkic, po czym rzekł. No, dosyć na dziś. Nagadałem się tak, że chyba muchy popadały ze ścian. Jutro, jak pani będzie miała tego nadto, to niech pani tylko w dłonie klaśnie. Ja zresztą tyle z panią Osnowską nie gadam, bo i ona lubi gadać. A co ja się nasłucham tytułów książek? No, mniejsza z tym. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Hmm, i zapomniałem. Aha, że pani jest wdzięczne serce. Połaniecki począł się śmiać i zaprosił Świrskiego na obiad, obiecawszy mu towarzystwo Bukackiego i profesora Waskowskiego. Z wielką radością, odpowiedział Świrski. Ja jestem taki samotny jak dzik, a że jest pogoda i pełnia, więc potem pojedziemy oglądać Koloseum przy księżycu. Obiad jednak odbył się bez umysłowych koziołków Bukackiego, albowiem ten czuł się niezdrów i napisał, że nie przyjdzie. Natomiast Świrski i Waskowski przystali do siebie wybornie i zaprzyjaźnili się od razu. Świrski tylko przy robocie nie pozwalał nikomu przyjść do słowa, w ogóle zaś lubił i umiał słuchać, a jakkolwiek profesor wraz ze swymi poglądami wydawał mu się czasem komiczny, jednak znać było w staruszku taką szczerość i dobroć, że trudno mógł sobie kogo nie zjednać. Artystę też uderzyła jego mistyczna twarz i wyraz oczu. Trochę go sobie w duszy szkicował i słuchając o ariach myślał, jakby też wyglądała taka głowa, gdyby dobrze uchwycić wszystko, co w niej jest. Pod koniec obiadu profesor jął rozpytywać Marynię, czy by nie chciała widzieć papieża i oświadczył, że za trzy dni ma przybyć belgijska pielgrzymka, do której można by się przyłączyć. Świrski, który znał cały Rzym i wszystkich monisiniorów, zaręczył, że potrafi to z łatwością przeprowadzić. Usłyszawszy to, profesor patrzył na niego i spytał: to pan prawie Rzymianin, od szesnastu lat. Proszę. Tu profesor zmieszał się nieco z obawy, czy nie popełnia niedyskrecji, ale chcąc jednak wiedzieć, co ma sądzić o człowieku tak sympatycznym, przemógł nieśmiałość i spytał: a Czy z Kwirynału, czy z Watykanu? Z Pognębina, odpowiedział Świrski, marszcząc nieco brwi. Zakończenie obiadu przerwało dalsze objaśnienia i dalszą rozmowę. Marynia ledwie mogła dosiedzieć na myśl, iż zobaczy przy księżycu Kapitol, Forum i Koloseum. Jakoż w chwilę później pojechali przez oświetlone elektrycznością Corso ku ruinom. Noc była ciepła i cicha, koło Forum i Koloseum pusto zupełnie, jak zresztą czasem bywa i we dnie. W okolicach kościoła Santa Maria Liberatrice ktoś grał w otwartym oknie na flecie i w ciszy słychać było każdą nutę. Na przednią część forum padał głęboki cień od wzgórza i gmachu kapitolińskiego, ale dalsze plany były oblane jasnym, zielonawym światłem, również jak i Koloseum, które z dala wydało się jak srebrne. Gdy powóz zatrzymał się przy arkadach olbrzymiego cyrku, Połanieccy, Świrski i Waskowski weszli do wnętrza i poczęli się posuwać ku środkowi areny, omijając nagromadzone bliżej arkad gruz, odłamy kolumn, fryzów, stosy cegieł, kamieni i niskie stojące tu i ówdzie cokoły. Pod wpływem milczenia i pustki słowa nie cisnęły się im do ust. Przez łuki arkad wchodziły do wnętrza snopy miesięcznego światła, które zdawało się spać cicho na podłożu areny, na przeciwległych murach, w szczerbach, rozpadlinach ścian, w załamaniach, na osrebrzonych mchach i bluszczach, pokrywających tu i ówdzie zwalisko. Inne części gmachu, pogrążone w nieprzebitym mroku, czyniły wrażenie czarnych i tajemniczych czeluści. Z położonych nisko kunikułów szło surowe tchnienie pustki. Rzeczywistość zacierała się wśród tego labiryntu i tej mieszaniny murów, arkad świetlistych pasem i głębokich cieniów. Olbrzymia ruina zdawała się tracić swój byt realny i stawać się sennym widziadłem, albo raczej jakimś dziwnym wrażeniem złożonym z ciszy, nocy, księżyca, ze smutku i ze wspomnień wielkiej, a pełnej cierpień i krwi przeszłości. Świrski pierwszy począł mówić przyciszonym głosem. Ile tu bólu, ile łez, jaka niezmierna tragedia. Niech sobie mówią, co chcą. W chrześcijaństwie tkwi coś nadludzkiego i tej myśli nie można się oprzeć. Tu zwrócił się do Maryni i szeptał dalej. Niech pani sobie wyobrazi tamtą potęgę. Cały świat, miliony ludzi, żelazne prawo, siłę, jakiej nigdy przedtem i potem nie widziano, organizację, jakiej nigdy nie było, wielkość, sławę, setki legionów, olbrzymie miasto władnące światem i ten tam oto Palatyn władnący miastem. Zdawałoby się, że żadna moc ziemska tego nie obali. Tymczasem przychodzi dwóch Żydów, Piotr i Paweł, nie z bronią, lecz ze słowem. I patrz pani, tu ruina, na Palatynie ruina, na forum ruina, a nad miastem krzyże, krzyże, krzyże i krzyże.
Znów nastała cisza, tylko od strony Santa Maria Liberatrice zachodził ciągle głos fletu. Po chwili profesor Waskowski rzekł, wskazując na arenę. I tu był krzyż, ale oni go znieśli. Lecz Połaniecki rozmyślał o słowach Świrskiego, miały one bowiem dla niego żywotniejsze znaczenie niż mogłyby mieć dla człowieka, który walkę duchową z sobą ukończył. Wreszcie, idąc za biegiem własnych myśli, rzekł. Tak, w tym tkwi coś nadludzkiego. Jakaś prawda świeci tu w oczy jak ten księżyc. Zwolna mieli się ku wyjściu, gdy w tym na zewnątrz zaturkotał powóz, potem w ciemnej ciszy prowadzącej do środka cyrku dały się słyszeć kroki, jakieś dwie wysokie postacie wychyliły się z cienia na światło. Jedna z nich, przybrana w szarą suknię, która w blasku miesięcznym lśniła jak stal, zbliżywszy się na kilka kroków, by lepiej przypatrzyć się zwiedzającym, rzekła nagle. Dobry wieczór. Noc taka śliczna, że i my wybraliśmy się do Koloseum. Co za noc! Połaniecki rozpoznał głos pani Osnowskiej. Ona zaś, podając mu rękę, mówiła głosem tak miękkim, jak ów głos fletu dochodzący od strony kościoła. Mm, zacznę wierzyć w przeczucia, bo doprawdy coś mi mówiło, że znajdę tu znajomych. Mm, jaka noc śliczna.